Cześć kochani, tu Mami. W ubiegłym roku na tym kanale gdzieś tam rozszerzono temat minimalizacji. Nie minimalizmu, ale minimalizacji. I pojawił się cykl filmów z serii Minimalizacja 3 miesiące. Wiecie, że taki był, więc się cieszę i nie zagłębiam dalej w temat. Nie chcę, aby w tym roku pojawiła się duża pusta przestrzeń i stwierdziłam, że będziemy nagrywać, a raczej będziemy sobie opowiadać dzięki tym filmom o 10 rzeczach, których już nie kupujemy. I teraz, jeżeli jesteś stałym widzem, to się wstrzymaj, bo naprawdę chcę, żeby to była seria. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Dajcie znać. I nie pisz mi dzisiaj <laughs> 100 rzeczy, których już nie kupujesz, bo jak dla mnie wtedy jesteś królem już dziś. Ale napisz tylko część z tych rzeczy, których nie kupujesz w komentarzu, żebyśmy mogli sobie poczytać, żeby to było dla nas inspiracją, motywacją, żebym ja też mogła się zmotywować, zainspirować albo uświadomić sobie, że ja tego też nie kupuję, żebyśmy się mogli spotykać, jeżeli ze mną zostaniecie w kolejnych filmach z tej serii. Więc dzisiaj 10. 10 rzeczy, których ja nie kupuję, których już nie potrzebuję, których mam tylko jedną i nie kupuję od bardzo, bardzo dawna. Nie przedłużam, zaczynamy. Mam nadzieję, że ten film przypadnie Wam do gustu. Produkt, który mam jeden, ale mam jeden już od grubo ponad roku i o którym muszę dość specyficznie dbać po to, aby służył mi jak najdłużej i żebym nie dostała od niego zakażenia. Chodzi mianowicie o wszelkiego rodzaju antyperspiranty. Jeżeli chodzi o mnie, ja bardzo, bardzo, bardzo mało się pocę, więc też łatwo mi mówić, nie kupiłam od ponad roku, ale tak mam od ponad roku dosłownie jeden antyperspirant w sztyfcie, którego tak naprawdę używam tyle co nic. A jedyne, czego pilnuję, to to, aby go odkazić. I teraz tak, po wielu latach, ale nie nadmiernego kupowania, znalazłam swój jeden ulubiony spa, który dla mnie się sprawdza, bo ja praktycznie, że tak powiem, nie wydzielam potu. I teraz jeszcze jedna kwestia, ten jeden produkt, jeżeli kiedykolwiek się skończy, raczej chciałabym wymienić na antyperspiranty w kremie. Na dzień dzisiejszy tak nie będzie, ale tak, mam tylko jeden, nie kupuję od ponad roku i zupełnie nie żałuję. To nie moja bajka, żeby przebierać na tym dziale w drogeriach. Kiedyś wyjazdy kojarzyły mi się z zakupem gazet, czy to podróż samolotem, czy to, nie wiem, siedzenie na plaży i tak dalej. I wtedy tak, owszem, kupowałam z gazety i drugą sekcją mojego życia, dziwnie to zabrzmiało, kiedy kupowałam gazety, był ten moment, kiedy po prostu zainteresował mnie jakiś artykuł w nich zawarty.
coś bardziej poważnego. Teraz tak, nie kupuję gazet. Nie kupuję gazet już od długiego, długiego czasu. Wyzbyłam się tego nawyku. Co jeszcze istotniejsze, jeżeli chodzi o wakacje, uwielbiam brać duże książki, pozwalam sobie na jedną dużą książkę na wyjazd i wtedy po prostu korzystam, kiedy mogę. Coś, co jest naprawdę szerokie, a mianowicie chodzi mi o wszelkiego rodzaju napoje w plastikowych opakowaniach, czy to wody, czy to soki i tak dalej. W ubiegłym roku miałam faktycznie jedną wpadkę w dniu, kiedy naprawdę bardzo chciałam pić i naprawdę nie było nic innego sprzedawanego i wtedy właśnie kupiłam taki produkt, dokładnie była to woda. Natomiast weszło mi to już całkowicie w krew i jeżeli chodzi o mnie, wydaje mi się też, że napoje sprzedawane w szkle i nie mówię tutaj tylko o wodzie, ale raczej na przykład soki, soki jednodniowe, soki wyciskane i tak dalej są zdrowsze. Więc właśnie zawsze na szkło się decyduję. Jeżeli chodzi o nasz dom, mamy filtr Dafi, więc jakby do szczęścia nie potrzebuję nic więcej. Jeżeli chodzi o zakupy, no to właśnie latem, co jest najgroźniejsze, staram się zawsze mieć butelkę, którą biorę ze sobą z domu. I nie jest to butelka z filtrem, po prostu nalewam sobie już wodę przefiltrowaną. Kubki. Ja jestem wielkim fanem kubków. Ja nie lubię szklanek, nie jestem z tych eleganckich kobiet, nie należę do grupy eleganckich kobiet, które poranną kawę popijają w filiżance. Oduczyłam się, jest fajnie, zawsze sobie tłumaczę, że ten jeden egzemplarz czeka na kogoś innego, że mam już dość, mam ultra duże egzemplarze, ultra ładnie wyglądające i nie potrzebuję wzbogacać swojej kolekcji, bo reszta byłaby smutna. Szczerze, w ubiegłym roku kupiłam jeden, bardzo duży, z drewnianą, przyczepianą taką podkładką Disney Store w Rzymie. I, że tak powiem, to była moja taka pamiątka z podróży i bardzo się z tego cieszę. Natomiast nie kupuję już żadnych innych, nie potrzebuję i każdy chyba z nas miał taki etap w życiu, kiedy się obkupował po prostu w te wszystkie kubki i mam nadzieję, że większości z nas to przejdzie. Chyba że lubicie je kolekcjonować, to ja Wam do portfela nie wchodzę. Coś, czego nigdy dość, a raczej nigdy nie mam <laughs> tego zbyt mało. Słuchajcie, chodzi mi mianowicie o perfumy. Ja nie kupuję perfum już od 2 lat. To nie jest tak, że ja perfum nie lubię, ale ja perfum zdecydowanie zbyt rzadko, nawet bym powiedziała, używam. Używam ich tylko na wyjścia, tylko na wyjścia ze znajomymi, do znajomych, na jakieś większe okazje. Na co dzień nie czuję takiej potrzeby. Zdarzają mi się też takie dni, kiedy po prostu źle czuję się z jakimkolwiek zapachem. Wiem, że to jest dziwne, jeżeli masz tak samo, podziel się <laughs> tym w komentarzu, bo może to być dziwne dla niektórych osób. I o dziwo uwielbiam, jak ktoś pachnie mocno, jak ktoś pachnie pięknym zapachem. Jeżeli kogoś po prostu, że tak powiem, czuć, uwielbiam te łuny zapachów. Natomiast sama tylko na okazję, tylko kiedy pasuje to do danej stylizacji.
Lubię, ale tylko od święta, więc już nie kupuję. A i tak mam, bo to jest coś, co raczej ciężko przeterminować i coś, co zdecydowanie łatwo otrzymać na jakiekolwiek okazje w ciągu roku. Król jest tylko jeden i powiem król, bo jeżeli wchodzi jakikolwiek temat minimalizacji na tym kanale, to on jest tam praktycznie zawsze. I chodzi mi o kubeczek menstruacyjny i to nie tak, że go nie kupuję, bo mam jeden, ale dzięki niemu nie kupuję już tamponów. Mam jakąś starą paczkę sprzed, nie wiem, ponad roku. Jeżeli naprawdę mnie najdzie, naprawdę czułabym się niekomfortowo albo niepewnie, albo wszelkiego rodzaju ale, to wtedy z nich korzystam, ale nie kupuję ich już ponad roku. I teraz uwaga, uwaga, ja nie jestem fanką, ale wiem, że jesteście Wy, więc brawo, fajnie. Wszelkiego rodzaju wkładek wielorazowych, natomiast też wkładki mam i praktycznie nigdy ich nie używam, bo jeżeli mam kubeczek i no wiecie, jak coś się będzie działo, to będę czuła i mam możliwość dojścia do toalety, to po prostu wtedy też ich nie używam. Więc zdecydowanie pojawiła się też duża oszczędność finansowa na tamponach, bo same wiecie, ile to kosztuje, ile to kosztują te wkładki, ile to kosztuje w ogóle, więc tutaj pojawiła się bardzo fajna, duża oszczędność finansowa, z czego się cieszę. Wydaje mi się też, że jest bardziej ekologicznie, no ba, jest bardziej ekologicznie i jeżeli komuś to rozwiązanie podpasuje, to bardzo fajnie. Ja też potrzebowałam trochę czasu, żeby się przyzwyczaić, nie żałuję, jestem zadowolona i rozumiem teraz trochę, może nie fenomen, ale to, że niektórym osobom naprawdę to rozwiązanie może odpowiadać. I ta oszczędność finansowa, nikt o tym nie mówi, wszyscy mówią o minimalizacji ekologii, a oszczędność finansowa, wierzcie mi, jest spora. Kochani, szybki przerywnik. Jeżeli ten film Wam się podoba, to będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę. Mówię o tym dlatego, żeby wiedzieć, że te filmy się Wam podobają i żeby nagrywać w tym roku ich więcej. Właśnie stricte takich 10 rzeczy, których nie kupuję. Mam też już pomału przygotowywaną listę rzeczy, których nigdy nie kupiłam i może fajnie byłoby o tym opowiedzieć w osobnym, osobnym filmie, ale to za jakiś czas. Dajcie znać. No, kto tutaj zużywa mało plastiku? I słuchajcie, tak, owszem, zużywam dużo plastiku w różnych kategoriach, natomiast zdecydowanie nie zużywam żeli pod prysznic. Oduczyłam się, przerzuciłam się na mydła. Z perspektywy czasu muszę powiedzieć, że jeżeli gdzieś traficie na te swoje lepsze mydła i wiem, że Wy macie jeszcze lepsze niż ja, bo bardzo często polecacie mi fajne, konkretne w komentarzach, ale jeżeli kupujecie mydła, to wiecie, że dużo wody i dużo pryszniców i dużo kąpieli musi przejść, żeby zużyć fajne jedno mydełko, więc wszystko jeszcze przede mną, mam Wasze komentarze zapisane. No to wracając, jest to też o wiele tańsze rozwiązanie, o wiele bardziej ekologiczne, o wiele bardziej podróżnicze, bo ja swój egzemplarz wrzucam do opakowania po chusteczkach, nawet nie do jakiegoś etui na mydło, nie, do opakowania po chusteczkach, bo wtedy zajmuje jeszcze mniej miejsca.
I zdecydowanie muszę powiedzieć ostatnie zdanie, że moja skóra jest mniej przesuszona po kąpieli niż kiedyś. Ja nie kupowałam drogich żeli pod prysznic, zdecydowanie nie. Wydaje mi się, że dycha to było takie moje maksimum, dlatego też miałam problem przesuszonej skóry. Teraz jest on zdecydowanie mniejszy po kąpieli, nie mam takich suchych skórek, jakiegoś uczucia napięcia. Wilk syty, owca cała, skóra zadowolona i portfel się cieszy. Idziemy dalej. Byliśmy dziś tematycznie w kuchni, byliśmy dziś w łazience, byliśmy dziś przy toaletce, więc bądźmy też dziś przy dziale biżuterii. I teraz tak, oduczyłam się kupowania sztucznej biżuterii, jeżeli chodzi o moją szyję. Mam już, wydaje mi się, że na przestrzeni lat uzbierane no, malutką, ale dość fajną kolekcję biżuterii, <laughs> jeżeli chodzi o moją szyję, która jest naturalna, która jest srebrna, która jest z fajnych, naturalnych surowców. I muszę Wam powiedzieć, że jestem z tego bardzo zadowolona. Tak, owszem, na jeden łańcuszek wydaję więcej, ale staram się, żeby kojarzył mi się z jakimś fajnym wydarzeniem, czy proszę o niego na jakąś fajną okazję, czy sprawiam go sobie na jakąś fajną okazję, to jest raz. Po drugie, starczy mi to na lata. Po trzecie, jest to bardziej trwałe. Zdarzało mi się kupować nawet sztuczną biżuterię za 30 czy 40 zł, która po prostu była do wyrzucenia po, nie wiem, dwóch wejściach do wanny, a ja nie lubię akurat, jeżeli chodzi o moją szyję, ściągać się przed kąpielą, prysznicem i tak dalej. I co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Nie kupuję już sztucznych pierścionków, to się psuło najszybciej. Muszę powiedzieć szczerze, że zdarza mi się raz do roku kupić jakieś sztuczne kolczyki, ale one starczają mi najdłużej, bo kupuję tylko wkręty. Nie kupuję też bransoletek sztucznych, więc da się. Starcza to na lata i wydaje mi się, że niekoniecznie przyszło to ze zmianą stylu, może przyszło to z wiekiem, dlatego że chcę mieć pamiątki z konkretnych wydarzeń i powiedzmy, że ta moja biżuteria to są właśnie takie pamiątki. Jak nie ze zdarzeń, wydarzeń, to od konkretnych osób. I to sobie chwalę i cenię. Coś, co raczej niezbyt często pojawia się na listach wszelkich osób, które mówią o jakiejkolwiek minimalizacji, nie wiem, ograniczeniu kupowania, rzeczach, których nie kupują. Już przechodzę do meritum, mianowicie ubrania wymagające prasowania. I tak miałabym dość duży problem, żeby Wam powiedzieć, że nie kupuję tych konkretnych ubrań, czy tych konkretnych ubrań, ale dziś skupmy się na tym. Okazało się po wielu latach Że mimo iż mam bardzo fajne ubrania, które lubię, to zdecydowanie po te, które wymagają prasowania, sięgam najrzadziej. I tak owszem, latem pewnie jakąś sukienkę tam wyprasuję, ale jeżeli miałabym dziś udać się do sklepu i kupować coś, co wymaga prasowania albo nie wymaga prasowania, to raczej zdecyduję się właśnie na to, co nie wymaga prasowania. I to też nie jest tak, że mówię tutaj o rzeczach tylko bardzo, bardzo, bardzo sztucznych, które nie wymagają prasowania. Mówię też o rzeczach, które na moje oko będą wyglądać dobrze, też lekko zmięte. Albo na przykład taki fason, który będzie, wiecie, posiadał jakąś falbankę na dole, czy cokolwiek takiego, dzięki czemu nie będzie się jakby w ogóle miął, a raczej tego zmięcia nie będzie widać. Ja rzadko kiedy korzystam z żelazka, żeby Was zaskoczyć, natomiast jeżeli chodzi o nasze wyjazdy wakacyjne, to raczej nie prasujemy ubrań przed wyjazdem, a na wyjazd bierzemy po prostu malutkie, malutkie żelazko podróżne. Jeżeli tam potrzebujemy, to już sobie te ubrania wyprasujemy. U mnie sprawdza się to od wielu lat o wiele lepiej niż prasować wszystko przed wyjazdem, bo dla mnie to było zawsze trochę bezsensowne i męczące. Jeżeli uwielbiacie prasować, bo wiem, że są takie osoby, które to relaksuje, to chylę czoła, bo ja zdecydowanie bardzo nie lubię. Coś, co dla niektórych osób może być uznane za taki punkt fałszywy, dlatego że po wyjaśnieniu okaże się, że coś tu Wam może śmierdzieć. A mianowicie, nie kupuję już ścierek do sprzątania. Chodzi mi tutaj nie o to, że nie kupuję takich zwykłych ścierek, bo owszem mam w domu kilka, ale tylko jeżeli się one całkowicie zepsują, kupuję następne egzemplarze. Owszem, przy moim piekarniku wisi taka jedna ładniejsza ścierka, że tak powiem, dla gości i raczej dla mojej przyjemności oka. Natomiast zdecydowanie nie kupuję już wszelkiego rodzaju szmatek do czyszczenia jakiegoś tam blatu. Szmatek, które mają fajnie działać z czymś a la pronto, żeby fajnie przecierać meble. Czy też szmatek do czyszczenia okna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja po prostu z tego zrezygnowałam. Zazwyczaj to się u mnie nie sprawdzało. Te wielokrotnego użytku tak naprawdę moim zdaniem nie były w ostateczności wielokrotnego użytku, a raczej wielokrotnego, krótkiego użytku, znosiły tylko kilka prań, więc po prostu u nas ścierki są stare, one są wiekowe. Albo kupione takie prawdziwe ściery, które naprawdę wsiąkają wodę i co jeszcze istotniejsze, w mojej szufladzie ze ścierkami mam też takie ala szmatki, czyli jakieś swoje stare koszulki, które się nie nadawały do odsprzedania. Wiecie, takie rzeczy, których na przykład nie dało się doczyścić, nie oddasz, nie odsprzedasz, a nie chcesz wyrzucać i to sprawdza się świetnie i naprawdę nawet po prostu wilgotna, ale stara, zużyta koszulka do wycierania kurzy sprawdza się zadziwiająco dobrze, więc po co wydawać pieniądze na takie Może są lepsze panie domu niż ja, zgodzę się z tym, ale ja po prostu tego nie potrzebuję. Kochani, to już wszystko na dziś. Chcę, żeby ten film był trochę krótszy niż normalnie, więc nie będę przedłużać. Życzę Wam, żebyście wszyscy się dobrze czuli, żebyście byli zdrowi i żeby w końcu przyszła wiosna. I ostatnio chyba życzyłam jakoś nieszczerze, bo nie przyszła, może tym razem się uda. Podobno za 2 tygodnie, ale spróbujmy już dziś. Trzymajcie się, kochani, do następnego, do następnej niedzieli. Pa, pa!